Cześć! W dzisiejszych wyzwaniach i rozwiązaniach pokażę, jak uniknąć sytuacji, w której zaprojektowana stopa fundamentowa jest obrócona względem przekroju słupa. Mamy fragment modelu, w którym wystąpił właśnie tego typu problem. Dotyczy to słupów na skośnym względem osi głównych modelu boku budynku. Po włączeniu widoczności fundamentów widać, że boki stóp nie są równoległe do boków słupów. Po przełączeniu na model szkieletowy i włączeniu symboli układów lokalnych dostrzec można, że taka sama rozbieżność dotyczy osi lokalnych. A to właśnie kierunki osi lokalnych pręta i podpory determinują kierunki boków, odpowiednio przekroju słupa oraz rzutu stopy. O ile układy prętów słupów przy ich definicji odniesione zostały do wektora normalnego do płaszczyzny elewacji, o tyle podpory węzłowe zostały wstawione, jak wszystkie podpory węzłowe na tym modelu, w oparciu o kierunki osi globalnych. Jest to domyślne ustawienie i wielu użytkowników programu przywykło do przyjmowania go bez rozpatrywania innych opcji. Nie zdając sobie sprawy, że po utworzeniu podpory nie będzie już możliwe zmodyfikowanie jej w zakresie kierunku. W przypadku tych kilku słupów na osi 1' zmuszeni jesteśmy do usunięcia ich podpór, a tym samym niestety usunięcia fundamentów. Wstawię te podpory raz jeszcze, tym razem unikając niedopatrzenia. O poprawności definicji podpór zadecyduje dosłownie jedno kliknięcie przy opcji względny do pręta łamane na żebra w sekcji kierunek okna dialogowego podpory węzłowej. Jest to najszybszy z możliwych sposobów. Dzięki temu, że osie poszczególnych podpór są równoległe do osi prętów, stopa nie byłaby już obrócona względem słupa. Dodatkową uwagę należy poczynić dla podpór definiowanych pod żebrem, które jest połączone z jakimś obszarem. Taka sytuacja może mieć miejsce na przykład w ścianach murowanych ze trzpieniami. Niespodziewanie opcja ukierunkowania podpory względem żebra, z której korzystanie zalecamy, jest w tym przypadku niedostępna. Zmieni się to jednak, gdy przystępując do definicji podpory, oprócz węzła zaznaczymy też żebro.